5-minutowy trening dla kręgosłupa i postawy. Jak co poniedziałek witam się z Wami o godzinie 9 na naszym 5-minutowym rozruchowym live'ie na początek tygodnia, a ten live jest po to, żebyście go wykorzystywali w ciągu dnia, w ciągu pracy, w jakiejś przerwie, po pracy, żeby po prostu jak najwięcej tego ruchu było. Poczekamy jeszcze kilkanaście sekund, jak do mnie tutaj dołączycie i będziemy rozpoczynać. Możecie mi dać znać, jak się czujecie dzisiaj w poniedziałek o poranku. Czy wchodzicie w tydzień z energią, czy może z mniejszą energią? Ja muszę powiedzieć, że w Krakowie od wczoraj jest słońce i to słońce sprawia, że się chce więcej i już tęskniłam za tym słoneczkiem, więc cieszę się, że jest. I cieszę się, że Wy jesteście, że dołączacie. Fantastycznie. Dobra. Zabieramy się do działania. Siadamy sobie wygodnie, wydłużamy nasz kręgosłup ku górze. Łokcie są przyklejone do ciała, pięści zaciskamy, barki odsunięte od uszu, ściągnięte w dół i teraz otwieramy dłonie na zewnątrz, trzymając łokcie przy ciele i wracamy. Otwórz i wróć. Otwórz i wróć. Barki, łopatki odsuń od ucha i teraz spróbuj coś, tak jakbyś chciała rozciągnąć jakąś gumę, którą masz w rękach. Rozciągasz, przytrzymujesz i wracasz. Chcemy te łokcie trzymać blisko naszego ciała. Nie chcemy, żeby one nam tutaj gdzieś uciekały na boki. Nie, przyklejone. Tak jakbyśmy trzymali jakiś ręcznik pod pachą. Zresztą jak masz jakiś ręcznik albo cokolwiek, jakąś kartkę papieru, możesz włożyć między swoją talię a łokieć i mieć pewność, że aby na pewno nic stamtąd nam nie ucieka. I jeszcze 3 powtórzenia. Otwórz, przytrzymaj sekundkę i wróć. Jeszcze 2 razy. I jeszcze jedno powtórzenie. Fantastycznie. Teraz sięgamy jedną ręką do boku, biodra cały czas patrzą do przodu i wracamy. Druga strona. Sięgnij raz w jedną stronę, raz w drugą. Barki, łopatki są opuszczone w dół. Jeżeli jesteś na krześle obrotowym, to ważne jest to, żeby nie całe nasze ciało <laughs> szło, bo to nie jest ruch dla naszego kręgosłupa. Tylko biodra się nie ruszają i góra się skręca. Próbujesz sięgnąć ręką jak najdalej, wysuwasz bark, wysuwasz łopatkę do przodu. Sięgasz. Z wydechem sięgnij do przodu. I jeszcze dalej za każdym razem. Jak najdalej. Sięgamy. Wydłużamy trochę rotacji w naszym kręgosłupie piersiowym. Aktywna cały czas postawa, wydłużony kręgosłup. I sięgnij daleko.
I jeszcze 3. I jeszcze 2. I jeszcze jeden raz. Dobra, teraz odsunę odrobinę krzesło, bo będziemy musieli sobie zejść na jeden pośladek. Druga noga jest luźno opuszczona w dół. Otwieramy przód naszego biodra, chwilę przytrzymujemy. Otwieramy tutaj z przodu biodra, nie pchamy brzuchem do przodu, nie chcemy napięcia w kręgosłupie lędźwiowym. Tutaj żebra są schowane, a to nasze biodro pcha do przodu. Pięta nogi z tyłu idzie w tył daleko. Próbujemy odepchnąć i rozciągamy tutaj przód biodra. I teraz sięgnij ręką w górę, popatrz za ręką i wróć. Wdech, sięgnij i wydech, wróć. I dalej pilnujemy aktywnego brzucha i nie wyginamy się w lędźwiach maksymalnie. Nie o to nam chodzi. Próbujemy wyciągnąć rękę wysoko ku górze. Cały czas lekko aktywny brzuch i biodro pcha do przodu, a nie brzuch. Trochę właśnie otwarcia dla naszych bioder, całej taśmy powięziowej przedniej, żeby zniweczyć te skutki siedzenia. Jeszcze raz. Pięknie. Zmieniamy stronę. Na początek siadamy sobie na drugim pośladku, noga idzie do tyłu i ustawiamy pozycję tak, żeby czuć rozciąganie z przodu biodra. Oczywiście też możesz czuć tutaj przód uda, bo mięsień czworogłowy, głowa prosta przyczepia się do kolca biodrowego przedniego górnego, więc rozciągając przód biodra, no to rozciągamy też mięsień czworogłowy uda, więc możesz odczuwać też jakby w całym udzie, jest to w zupełności zrozumiałe i naturalne. Nie pchamy brzuchem do przodu, pchamy biodrem do przodu. Kilka swobodnych oddechów. Wdech nosem, wydech też przez nos albo przez lekko rozchylone usta. I co? Zaczynamy działać. Wdech, sięgnij ręką w górę i wróć. Wdech, sięgnij i wydech, wróć. Za każdym razem popatrz za swoją ręką. Dzięki temu popracujemy też nad szyją naszą. No plus to, że jeżeli chcemy popracować nad powięziową całą taśmą przednią, no to wszystkie taśmy powięziowe zaczepiają się o naszą głowę. A często o tej głowie w treningu zapominamy i ta głowa jest sztywno, patrzy w jedną stronę tylko i nie pracuje. A jeżeli chcemy podziałać na powięzi całościowo, no to musimy też zaangażować naszą głowę do działania. Jeszcze dwa razy. Wdech i wydech. Jeszcze jeden raz sięgnij i wróć. I na sam koniec rolujemy barki przód, górę, tył, dół. Swobodny ruch. Do przodu, do góry, do tyłu, do dołu. Jeszcze dwa. I jeszcze jeden raz. I pięknie. Mamy zrobiony. 5 minut ruchu jest za nami. Możecie mi dać znać, jak się czujecie po takim krótkim rozruchu za biurkiem. Mam nadzieję, że czujecie troszeczkę więcej energii i korzystajcie. <laughs> Korzystajcie z tego treningu, jak tylko macie jakieś luźne 5 minut, a jeśli nawet nie macie luźnych 5 minut, to zróbcie chociażby minutę, cokolwiek Bo każdy ruch będzie prowadził nas do większej sprawności, bo im więcej ruchu będzie, tym więcej ciało będzie na tym zyskiwało. Wydawać by się nam mogło, co minuta ruchu może zrobić, ale jeżeli my tych ruchów minutowych zrobimy 10 w ciągu dnia, to ile mamy minut? 10. Zgadza się. Mega energia. Więcej dziękuję. Super, cieszę się, Monia, że więcej energii jest. Życzę Wam cudownego tygodnia i widzimy się za tydzień w poniedziałek o 9 rano. No i wszystkiego najlepszego dla każdej mamy. Dobrego dnia.